Królik, królik, ty chuju.
Halo! <laughs> Weźcie to ktoś.
Zapierdalam jak to. Plantuję.
Nie, nie, nie.
Kurwa. <gasps> Jasny gwint! Two on back!
Do you guys see me, by the way? Yeah. Say, 100%.
Dlatego sobie, że tego ptaka trzeba trzymać cały czas.
Tak.
Żeby się nim sterowało.
Tak, musisz trzymać swojego ptaka, żeby nim sterować.
Ta.
Co?
Okej, fajnie, fajnie, fajnie.
I don't know. Zobacz na streamie, kto to widzi, bo ja sflikowałem w prawo.
Here, inside?
Nie ma. Por? O kurwa, klip będzie.
No kto lata helikopterem wokół mojego domu? Słyszycie to, kurwa?
Placing swarm. Barrier created.
Sorry.
Nie wyszła ci. Ola, spokojnie, nic na siłę, nie? Nic na siłę. To jest tam... Uuu, to tu, co to było? To coś, co wjechał, kurde, ja nie wiem.
Jeszcze to Rejno z 2.9, nie.
Yes.
Silong, silong, silong tu.
Nice.
Dobra, kampi sobie przed normalnym.
A, one long, kurde. Widziałeś, co ja odjebałem, kurwa, i kto jest bogiem tej pierdolonej gry? No kurwa ja. Śłantapy robię, kurwa, dasze do tyłu, a ty oglądasz, kurwa.
Dobrze.
A, last is low.
Dobrze.
Dziękuję.
A, brakuje mi kulki, żeby zrobić taktykę na coś. A nie mam, okej, dobra.
Dobra, to się uda, To się uda.
Ej, idą. Zabiłem.
Dobra, to się uda.
A ty tu jesteś w tym cycu.
No siedzę w tym.
Zadziałało!
Spike down.
Serio?
Last player standing.
Może ci zafleszuję. No dobra.
A ja! Idą na B, tym głównym wejściem, nie?
Spike leży na B.
No nie, jeszcze sowa bity.
U mnie.
Został jeden.
Jakie oro.
Leży.
Jest!
Mamy to.
Jest!
Mamy to łatwo, ty.
Mecz kurwa tak.